W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie w pracy tych ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia jeno cierń i nędzę, obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany, nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary, daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary.
Amen.
Amen.
Czy film może być zagrożeniem duchowym?
Stawiasz pytania w sposób, który jest przeciwko istocie pojęcia zagrożenie duchowe.
Bo?
Gdybyś zapytała, czy są filmy, które mogą nam zagrażać duchowo,
Okej.
tak, to to jest zupełnie inne pytanie. I mogę powiedzieć, że są filmy, które mogą zagrażać duchowo.
To tak zadaję pytanie w takim razie.
Byłem człowiekiem niewierzącym, byłem ateistą, wszedłem w kurs kontroli umysłu według Silwy, stałem się człowiekiem opętanym i zorganizowałem w krakowskiej Rotundzie, w takim dużym klubie, trzydniowy festiwal filmów, dziś wiem, satanistycznych, chociaż myślałem, że to są filmy artystyczne. Pomagał mi w tym Zbigniew Sajnóg, lider takiej grupy z lat 80. artystycznej Totart, który potem trafił do sekty Kacmajora, gdzie przeżył rzeczy potworne i w tej chwili już jest też z powrotem na tym świecie normalnym i normalnie funkcjonuje. I te filmy były po prostu filmami satanistycznymi.
A w jaki sposób to rozeznać, że film jest satanistyczny albo nie?
Te filmy były tworzone przez okultystów w celu niszczenia ludzi. Ale są też filmy w obiegu szerokim, które zostawiają na przykład tak obrzydliwe obrazy w pamięci człowieka, Że czynią go słabszym.
Mhm.
Można też popchnąć kogoś w kierunku jakiejś dewiacji. Tak? Pokazywanie gwałtów, pokazywanie misteriów satanistycznych, te rzeczy nie są obojętne.
Proszę.
Nie oznacza, że wszyscy, którzy to obejrzą, będą satanistami. A co mówi psycholog?
Psychologia mówi, że się wtedy habituujemy, czyli jak oglądamy coś, co jest okropne, to na początku nas to wzdryga, a potem coraz mniej i coraz mniej i coraz mniej, bo się do tego przyzwyczajamy, że na to patrzymy i po prostu staje się to trochę taką normą i nas to naszą moralność też osłabia w ten sposób, że już się nie oburzamy, tak, że coś takiego ma miejsce, bo nasz mózg mówi, że to jest kolejny raz, kiedy to widzimy, więc to prawie, prawie jak norma.
I teraz rewolucja kulturowa lat 60., 70. doprowadziła do tego, że właściwie całe zło stało się normalne. Cała ta norma, tak, która dziś powstała, hollywoodzka, tak to powiedzmy, tak. Jaki film uświadomił mi, że jesteśmy gdzieś bardzo daleko, po bardzo złej stronie? Film Urodzeni mordercy. Genialny film. Tak? Ale kim są urodzeni mordercy? To są ludzie niewinni. Tak? Jeśli ktoś jest urodzonym mordercą, to jest niewinny. No bo jak można mieć pretensje do pedofila, że się podnieca, kiedy rozkłada pieluchę dziecięcą, tak? Przecież on tego nie chciał, może nawet nie wiedział, że się będzie podniecał, tak?
Mhm.
Dokonała się całkowita perwersja kultury. Awersja, inwersja. Rzeczy złe stały się dobre. Tak? I kino w tym uczestniczy w sposób nieprawdopodobnie silny. Jeśli dziś okazuje się, że, i to było już w mojej młodości, tak, że słowo cnotka jest epitetem, a dziś należy być dumnym z tego, że jest się sex workerem, tak? Jeśli do tego próbują nas przekonać rewolucjoniści obyczajowi, że oddawanie się za pieniądze jest czymś dobrym, no to doszliśmy Na ciemną stronę księżyca. Kino w tym uczestniczyło.
Bo też chciałam zapytać o to, co żeśmy na samym początku mówili o tych lękach. No to horrory na własne życzenie, faszerujemy się lękami.
Tak, bardzo wiele osób, no kilkanaście osób ze zdziwieniem to stwierdziłem, u początku ich problemów duchowych, które zakończyły się jakąś inicjacją, a przeszły to przez kilka coraz bardziej duchowych zaangażowań, zaczynało się od horrorów i od lęku, który potem powstał. Tak. I teraz po grach komputerowych to najprościej widać. Jak się dzisiaj zarabia? No, dzisiaj zarabia się w taki sposób, że uderza się w dwie najważniejsze potrzeby ludzkie, tak? Znaczy w dwa takie podstawowe miejsca ludzkiego człowieczeństwa, tak? Czyli seksualność i lęk. Tak? To jest, najłatwiej jest człowieka w ten sposób od siebie uzależnić, właśnie uderzając lękowo i niszcząc jakby moralność i przyciągając do siebie człowieka poprzez pornografię, masturbację i niezdolność do funkcjonowania w świecie, w którym nie ma seksualności. Ludzie nie wyobrażają sobie takiego świata. Ci, którzy się dali zjeść przez tego lewiatana, jakim jest ta forma kultury, o której mówię.